Witajcie. W naszej parafii oprócz niedzielnych nabożeństw odbywa się wiele różnych spotkań. A właściwie trzeba by powiedzieć odbywało się, bo od jakiegoś czasu nie jesteśmy w stanie spotykać się. Jednym z takich spotkań są godziny biblijne. W naszej parafii funkcjonują dwie takie godziny biblijne. Każdą środę o godzinie 17 spotyka się grupa około 30 osób w Cieszynie na tak zwanych wieczorach z Biblią, a w pierwszy i trzeci poniedziałek miesiąca w Zamarskach grupa około 20 osób także studiuje wspólnie Słowo Boże. Godziny biblijne mają to do siebie, że to nie nabożeństwo, gdzie studiujemy tylko jakiś króciutki fragment Bożego Słowa, bardziej dobrany tematycznie do hasła danej niedzieli, ale bardzo często zajmujemy się jakąś księgą całościowo. Próbujemy studiować ją na kolejnych spotkaniach od początku do końca. Ponieważ od jakiegoś czasu nie mamy takich spotkań, postanowiliśmy zaproponować Wam godzinę biblijną w wersji online. Tym razem też nie będzie to godzina, będzie to troszkę krótszy czas. W maju chciałbym Was zaprosić wszystkich do wspólnego studium listu do Filipian. Zrobimy to w następujący sposób. Przez najbliższe 4-5 tygodni będziemy nagrywali takie krótkie 20-minutowe filmiki z wprowadzeniem do tej księgi. Zachęcam, by ci z Was, którzy oglądacie nas, żebyście też wyciągnęli swoje Biblię. Będziemy czytali poszczególne fragmenty, a dodatkowo wszystkich chętnych chciałbym zaprosić do spotkania online w formie wideokonferencji, gdzie będzie czas na zadawanie pytań, może dzielenie się swoimi refleksjami, ale o tym zupełnie na koniec. List do Filipian. Żeby zrozumieć przesłanie jakiejś księgi, żeby lepiej jeszcze dostrzec, co Boże Słowo chce nam powiedzieć, trzeba coś więcej niż tylko wyrwanie jakiegoś wersetu czy nawet krótkiego fragmentu z kontekstu. Trzeba popatrzeć na całą księgę, trzeba też być może dotrzeć do tego, kim był autor, kim byli adresaci, w jakich okolicznościach dana księga została napisana. Dlatego dziś w ramach wstępu do listu do Filipian chciałbym króciutko w takich 4 punktach odnieść się do tej księgi. Powiemy sobie krótko o autorze, o adresatach, o okolicznościach powstania tego listu i o podziale tej księgi. Najpierw kwestia autora.
21 spośród 27 ksiąg Nowego Testamentu to listy. Spośród tych 21 listów, 13 z nich ma w tytule autorstwo apostoła Pawła. Powiedziałem w tytule, dlatego że wśród biblistów trwają dyskusje, na ile rzeczywiście apostoł Paweł jest autorem wszystkich z nich. W niektórych przypadkach wydaje się to być dosyć problematyczne. Ale akurat jeśli chodzi o list do Filipian, to zdecydowana większość biblistów i egzegetów nie ma co do tego żadnych wątpliwości. I dlatego nie musimy się specjalnie tym zajmować i po prostu możemy przyjąć, że autorem tego listu jest apostoł Paweł. Jedna z bardziej znanych postaci Nowego Testamentu. Początkowo Saul, faryzeusz, doskonale wykształcony Żyd, a potem po zdarzeniu pod Damaszkiem nawrócony chrześcijanin, wielki misjonarz. Apostołowi Pawłowi poświęcona jest w zdecydowanej większości druga część dziejów apostolskich. Tam widzimy, jak z gorliwego prześladowcy chrześcijan stał się gorliwym apostołem. I to jest cecha, którą warto zapamiętać, bo to też widać w jego listach, że apostoł Paweł był naprawdę zdolny do niesamowitych poświęceń. Był też człowiekiem, jak wspomniałem, bardzo dobrze wykształconym, co również można dostrzec w jego pismach. Dzieje apostolskie opisują nam trzy podróże misyjne, które odbył apostoł Paweł. Jego działalność polegała na tym, że wyruszał w podróż, odwiedzał miejsca, do których dotąd nie docierała Ewangelia, gdzie jeszcze nikt nigdy nie zwiastował dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie. Był tam przez jakiś czas i zakładał zbory, a potem szedł dalej. Z czasem jednak widział, że musiał zmieniać trochę swoją strategię, próbując dbać o wszystkie zbory. Nie był w stanie być w wielu miejscach jednocześnie, dlatego jednym z narzędzi, w których ciągle był w stanie oddziaływać na poszczególne zbory, było pisanie listów. Pierwsza podróż misyjna apostoła Pawła, wspólnie jeszcze z Barnabą, to odwiedziny Cypru i później kilku zborów w tak zwanej Azji Mniejszej, dzisiejszej południowej Turcji. Po kilku latach apostoł Paweł postanawia wyruszyć w drugą podróż misyjną. Tym razem zabiera ze sobą Sylasa, odwiedza zbory w Azji Mniejszej, które wcześniej założył, tam dołącza do niego Tymoteusz, przechodzą niemal całą dzisiejszą Turcję i dochodzą do miasta Troada. I tam w Troadzie apostoł Paweł ma widzenie. Pewien Macedończyk zaprasza go, żeby odwiedził także ich kraj.
I apostoł Paweł, posłuszny temu widzeniu, udaje się w podróż do Macedonii, do Europy. Jest to pierwszy raz, kiedy odwiedza nasz kontynent i kiedy dociera do Europy, pierwszym miastem, w którym się zatrzymuje, jest właśnie Filipia. Ta Filipia, do której kilkanaście lat później pisze właśnie list do Filipian. A więc dochodzimy do naszego drugiego punktu, adresatów. Filipia. Filipia to nie było jakieś bardzo duże miasto. Źródła pozabiblijne podają, że w czasach apostoła Pawła mogło liczyć kilka tysięcy mieszkańców. Było to jednak dosyć znaczące miasto. Założone prawdopodobnie około VII wieku przed naszą erą. Swoją nazwę nosiło od Filipa Macedońskiego, ojca Aleksandra Wielkiego. Przez to miasto przechodził ważny szlak handlowy, dlatego było miejscem, gdzie zatrzymywali się różnego rodzaju handlarze i kupcy. Ale być może najistotniejsze z punktu widzenia zrozumienia charakteru mieszkańców, a także zrozumienia przesłania tego listu jest to, że miasto to było kolonią rzymską. Co to oznacza? Kolonia rzymska to taki jakby wręcz skrawek Rzymu. Mieszkańcy tego miasta próbowali we wszystkim naśladować Rzym. Prawo, które funkcjonowało w tym mieście, architektura, czy nawet sposób bycia mieszkańców było próbą odzwierciedlenia tego, co się dzieje w Rzymie. Sami mieszkańcy byli dumni z tego, że są właśnie kolonią rzymską. Zbór w Filipi, tak jak wspomniałem, został założony w czasie drugiej podróży misyjnej apostoła Pawła. Opisuje nam to Księga Dziejów Apostolskich w rozdziale 16 od wiersza 11 do 40. Zachęcam was, że jeżeli chcecie, jeżeli będziecie mieli chwilę czasu, żebyście przeczytali sobie w domach ten fragment. Najprawdopodobniej wizytę apostoła Pawła w Filipi możemy datować na rok 50, może 51 naszej ery. I podczas pobytu w tym mieście w Dziejach Apostolskich w 16 rozdziale czytamy o jego spotkaniu z trzema osobami. Z Lidią, z młodą kobietą i ze strażnikiem więzienia. Krótko przypominając te trzy spotkania, popatrzmy na te osoby. Kiedy Paweł przybywał do jakiegoś miasta, najczęściej najpierw kierował się do swoich rodaków, do Żydów, którzy żyli wtedy w rozproszeniu w wielu różnych miejscowościach. Swoje kroki kierował najpierw do synagogi, ale nie we wszystkich miastach była synagoga. W Filipi akurat nie było. Dlatego, rozglądając się, szukając Żydów, dotarł w końcu nad rzekę i tam spotykały się kobiety.
I to im jako pierwszym zwiastuje Ewangelię w Filipi. I czytamy, że pierwszą kobietą, która nie tylko przysłuchiwała się temu, co mówi Paweł, ale uwierzyła w to, jest Lidia. Nie wiemy zbyt wiele o tej kobiecie. Czytamy, że była sprzedawczynią purpury z Tiatyry. Purpura była bardzo drogim materiałem, a więc można by powiedzieć, że to bogata kobieta. Taka dzisiejsza wręcz bizneswoman, która uwierzyła Pawłowi i została ochrzczona ona i cały jej dom. To jest pierwsze miejsce, w którym spotyka się zbór w Filipi, dom Lidii. Paweł zostaje tam przez jakiś czas, chodzi po ulicach tego miasta, głosi Ewangelię już nie tylko Żydom, ale także poganom. I czytamy następnie, że była tam pewna młoda kobieta, niewolnica, która miała pewien szczególny dar, ducha wieszczego. Nie będziemy w tej chwili zatrzymywali się bardzo szczegółowo nad tym, co to oznacza, ale ciekawe jest to, że ta kobieta za apostołem Pawłem i Sylasem krzyczy wręcz na ulicach: ci ludzie są sługami Boga Najwyższego. Oni wam głoszą drogę zbawienia. Ta kobieta mówiła prawdę. Można by wręcz powiedzieć, robiła reklamę apostołowi Pawłowi. Właściwie można by powiedzieć, robiła coś pozytywnego. Ale Pawłowi nie zależało na takiej reklamie. Jemu bardziej zależało na tej młodej dziewczynie, zniewolonej przez ducha wieszczego. Dlatego mocą Jezusa Chrystusa wygania z niej tego ducha. Nie wiemy, co się stało potem z tą młodą dziewczyną, ale możemy przypuszczać, że nie tylko została uwolniona, ale to wydarzenie tak mocno wpłynęło na nią, że również dołączyła do wierzących w Filipi. I trzecia osoba, strażnik więzienia. Jak to się stało, że w ogóle mówimy o strażniku? Otóż uwolnienie tej młodej dziewczyny sprawiło, że jej właściciele podburzają lud Filipi i apostoł Paweł i Sylas zostają pojmani, bez żadnego procesu, ubiczowani i wtrąceni do więzienia. Do ciężkiego lochu, zakuci w dyby. Ale tam, pomimo niesprawiedliwej sytuacji, oni w nocy śpiewają. Nie skarżą się, ale wychwalają Boga. Następnie przychodzi trzęsienie ziemi.
Otwierają się kraty więzienia, zostają oswobodzeni i można by powiedzieć, spokojnie mogli wyjść z tego więzienia. Ale nie robią tego, zostają. Strażnik więzienia, który miał pilnować więźniów i stwierdził, że przecież nie ma tu nic do roboty, który zasnął sobie, nagle budzi się, widzi otwarte kraty i chce popełnić samobójstwo, bo wie, że i tak groziła mu kara śmierci za to, że nie dopilnował więźniów. Okazuje się jednak, że wszyscy są na miejscu. I to wydarzenie tak mocno nim wstrząsnęło. Także w kontekście tego, że pewnie wcześniej słyszał śpiew Pawła i Sylasa, że przybiega do nich i pyta, co mam czynić, abym był zbawiony? I on również zostaje ochrzczony wraz z całym swoim domem. Na drugi dzień po tym wydarzeniu Paweł i Sylas przyznają się, że są obywatelami rzymskimi, co w Filipi było bardzo znaczące i mieszkańcy trochę się wystraszyli, że tak surowo potraktowali obywateli rzymskich. I żeby zatuszować całą sprawę, proszą ich, żeby opuścili miasto. Podsumowując, pobyt Pawła i Sylasa w Filipi trwa dosyć krótko, prawdopodobnie około kilku tygodni, może miesiąca maksymalnie. I czytamy, że w tym czasie tych, którzy uwierzyli w Chrystusa, była zaledwie garstka. Lidia, kobieta z wyższych sfer, bogata, młoda niewolnica, uwolniona od ducha wieszczego i strażnik więzienia i jego rodzina. Być może jeszcze kilka jakichś innych osób, o których dzieje apostolskie nie wspominają. Popatrzmy, jak różne to są osoby. Zupełnie z innych światów wręcz. Właściwie nie łączy ich prawie nic. I teraz zostają pozostawieni sami sobie, bo Paweł z Sylasem idą dalej. Można by powiedzieć, słaba perspektywa na rozwój zboru. A jednak to, co po ludzku wydaje się niemożliwe, nie jest niemożliwe u Boga. I Filipia jest przykładem tego, że ludzie z zupełnie różnych sfer, z zupełnie różnych światów, których prawie nic nie łączy, mogą stanowić wspólnotę, bo połączył ich Chrystus. I to jest niezwykła lekcja dla nas, żebyśmy zastanowili się, co jest tym, co nas dzisiaj łączy.
Przejdźmy teraz do trzeciego naszego punktu, czyli okoliczności napisania listu. Druga podróż misyjna to nie jedyny czas, kiedy apostoł był w Filipi. Mijają lata i apostoł Paweł wybiera się w trzecią podróż misyjną. Tym razem przyjmuje inną strategię, znowu przechodzi Azję Mniejszą, ale udaje się do Efezu. I tam zatrzymuje się przez 3 lata. Powstaje tam bardzo duży zbór. I dopiero po tych 3 latach postanawia udać się, wydaje się, w taką dosyć szybką podróż przez Macedonię i Grecję. Najpierw przepływa do Macedonii. Tak jakby odnosimy wrażenie, czytając 20 rozdział Dziejów Apostolskich, jakby bardzo szybko przechodzi przez kolejne miejscowości, potem wraca, ale najprawdopodobniej dwukrotnie w tym czasie odwiedza Filipie. Jest to rok prawdopodobnie 56, a więc minęło gdzieś 5 lat od czasu, kiedy był tam. Tym razem na krótko zatrzymuje się w Filipi dwukrotnie. Potem płynie do Jerozolimy, tam zostaje pojmany, przez jakiś czas spędza w więzieniu, a potem jest odtransportowany do Rzymu, po to, żeby być sądzony przed cesarzem jako obywatel rzymski. W Rzymie trafia do więzienia. Jest rok 61, być może 62. Apostoł Paweł spędza 2 lata w więzieniu w Rzymie. I z tego więzienia postanawia pisać listy. Kilka listów, które znajdujemy w Nowym Testamencie, pochodzą właśnie z tego okresu. Określamy je jako listy więzienne. I jednym z nich jest właśnie list do Filipian. Napisany gdzieś około 61-62 roku. Jakieś 10-11 lat po pierwszej wizycie w Filipi. I okazuje się, że zbór trwa. Co więcej, zbór się rozwija. Kiedy zobaczylibyśmy do pierwszych dwóch wierszy listu do Filipian, ja będę czytał to z przekładu Biblii Ekumenicznej, znajdziemy tam takie słowa. Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie, którzy są w Filipi, razem z biskupami i diakonami. Łaska wam i pokój od Boga naszego Ojca i Pana Jezusa Chrystusa. Zwróćmy uwagę na to stwierdzenie. Razem z biskupami i diakonami. Garstka wierzących w Filipi, ludzi z różnych światów, po 10 latach rozrasta się do zboru, w którym służą diakoni i biskupi.
Czyli zbór posiadający jakąś strukturę, który prowadzi już kilka osób. Co więcej, jest to zbór, który nie koncentruje się tylko na sobie, nie rośnie sam w sobie, ale jest to zbór, który służy innym. List do Filipian jest jednym z listów, w których Paweł używa bardzo wielu pochwał, stawiając wręcz Filipian za wzór, że są tymi, którzy służą innym, dzielą się, wspierają, pomagają. To jest niezwykłe świadectwo wiary osób w Filipi. Chciałbym was zachęcić, zanim będziemy zagłębiać się w poszczególne fragmenty tego listu, żebyście spróbowali przeczytać go w całości. Takim wręcz jednym tchem. To nie jest długi list, 4 rozdziały zaledwie. Czasami dobrze jest, zanim zaczynamy studiować Boże Słowo, zanim zaczynamy zatrzymywać się, analizować poszczególne wersety, czy nawet pojedyncze słowa, przeczytać tak dosyć szybko w całości daną księgę. I pomyśleć, może wręcz zapisać gdzieś swoje pierwsze myśli. Jakieś takie własne spojrzenia, spostrzeżenia. Ten list możemy podzielić na kilka części. Te części gdzieś są zatytułowane w formie nagłówków, nadanych później do poszczególnych rozdziałów czy fragmentów. Apostoł Paweł rozpoczyna ten list tak jak każdy od pozdrowienia, przedstawienia się, wypisania adresatów, podziękowania. Następnie w pierwszym rozdziale opisuje swoje aktualne położenie, to, że znalazł się w więzieniu. Końcówka pierwszego rozdziału i drugi to przykład i pokazanie życia podobnego Chrystusowi, że my jako chrześcijanie jesteśmy powołani do tego, żeby naśladować Chrystusa, także w tych trudnych sytuacjach. Dalej opisuje dwóch wiernych towarzyszy, tych, którzy byli z nim, współpracowali, którzy też odwiedzali przez jakiś czas Filipie. Potem w rozdziale trzecim mamy opisaną konfrontację z przeciwnikami, a więc pokazane pewne zagrożenia, które są. Dążenie do celu, który my, chrześcijanie, mamy przed sobą. I wreszcie czwarty rozdział to końcowe pouczenia, pozdrowienia i podziękowania.
List do Filipian. Jeden z piękniejszych listów w Nowym Testamencie. W kolejnych tygodniach będziemy chcieli przyjrzeć się tym poszczególnym fragmentom. A wszystkich, którzy chcieliby podzielić się swoimi refleksjami, spostrzeżeniami, może zapytać o coś, chciałbym zaprosić w poniedziałek, 11 maja, na wideokonferencję. Będziemy używali platformy Zoom. Jeżeli macie kamerkę, jeżeli możecie się w ten sposób połączyć albo też skorzystać z waszych telefonów, proszę zainstalujcie sobie tą aplikację i o godzinie 20 chcemy połączyć się na mniej więcej godzinną wideokonferencję, żeby być może porozmawiać w ten sposób. Szczegółowy opis tego, co należy zrobić, znajduje się jeszcze pod tym filmikiem na naszej stronie internetowej, na Facebooku. Tam możecie znaleźć poszczególne informacje. Zachęcam, żebyśmy ten czas, kiedy jesteśmy teraz w domach, wykorzystali na studiowanie Bożego Słowa, na uczenie się tego, co my dzisiaj możemy zastosować także w swoim życiu. Życzę Wam dobrego czasu. Zostańcie z Bogiem. Amen.